Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Program Oldi z Falą, szczególny, bo tak naprawdę nie w studiu, a jesteśmy w miejscu, gdzie wiele osób sobie myśli, że nigdy się nie pojawi. A najczęściej przychodzi taki moment w życiu, że się pojawiają. Ale niektórzy pojawiają się tu nie z tego powodu medycznego, a pojawiają się z tego powodu, że chcą pomagać. Artur Czerwiński i Ania Czerwińska, właściciele, można powiedzieć, fantastycznej przygody, która się nazywa Smocze Łodzie, a tak naprawdę najbliższej akcji. I tu będzie fajnie, jeżeli wy powiecie, co nas czeka.
Dragon Boat Business League, charytatywna liga Smoczych Łodzi. Zawody właściwie Smoczych Łodzi, którym celem jest zebranie pieniędzy dla hospicjum, dla najmłodszych podopiecznych hospicjum Dutkiewicza.
Fantastyczna akcja, bo powiem Państwu, że no już rok temu i 2 lata temu byłem przy tej akcji, widziałem, co tam się dzieje, poza tym, że mamy niesamowite wyścigi, tak? Tak to można określić?
Tak, ścigamy wyścigi, regaty, jedna i druga nazwa jest poprawna.
Czy regaty, wyścigi? <laughs>
Ścigamy się na smoczych łodziach, takich łódkach, gdzie wchodzi 10 osób plus pewnie nasz sternik. I ścigamy się na 150 metrów. Kto szybciej pokona ten dystans.
150 metrów, Ania, to jest męczące, czy nie?
To zależy, ale generalnie jest męczące. Naprawdę można się zmachać. To jest około minuty płynięcia dla amatorów, czyli dla ludzi, dla których organizujemy te zawody. I jest więcej niż jeden bieg, jest więcej niż jeden start, także zawsze kiedy mówimy, kiedy reklamujemy te zawody, mówimy 150 metrów, a wszyscy mówią tak, luz, nie, co to jest?
Co to dla nas, nie? <laughs>
A potem tacy ledwo żywi schodzą z tej łódki, także naprawdę można się zmęczyć.
Tak jak zerkałem w poprzednich latach, zmęczenie, ale czasami bywa i że mokrzy.
Mokrzy, mokrzy, zdecydowanie. To trochę też zależy od tego, koło kogo się siedzi.
Ciężkość. Mówimy o ciężkości.
Ciężkość to też, ale no przede wszystkim tutaj umiejętności. Nasze zawody są skierowane dla amatorów, do amatorów, także ta technika wiosłowania każdy ma inną na tej łódce. No i tutaj też po prostu zdarza się, że ta woda jest unoszona do góry, ale zawsze mówimy, to jest sport wodny, więc trzeba zejść mokrym.
I trzeba umieć pływać. Czy są ratownicy po prostu, jak coś ratują?
Trzeba, trzeba, nie trzeba. Są ratownicy, mamy oczywiście zawsze zabezpieczenie ze strony na wodzie, mamy też zabezpieczenie na lądzie. Dodatkowo każdy uczestnik jest zobligowany do założenia kamizelki asekuracyjnej.
Okej. Patrząc na poprzednie lata, przejdźmy może do tego, że te najbliższe zawody to jest po prostu świetna zabawa dla każdego. Po pierwsze, kierujecie swoją ofertę przede wszystkim do firm, które potem wpłacając pieniążki wspierają domowe hospicjum księdza Eugeniusza Dutkiewicza.
Ale właśnie te atrakcje, które w tym roku będą zapewnione, żeby każdy tam czuł się jak na znakomitym festynie, a nie tylko wydarzeniu sportowym. Co przygotowaliście?
Tak, nasze założenie jest takie, nie chcemy, ponieważ nasza oferta jest skierowana głównie do pracowników firm, nie chcieliśmy od samego początku, aby to był kolejny dzień, gdzie mąż czy żona są wyciągani z domu, tylko chcieliśmy, aby to stało się wydarzeniem rodzinnym, to znaczy mąż czy żona schodzą, pan czy pani schodzą na łódkę, natomiast partner, dzieci mają zapewnione atrakcje na lądzie. W tym roku zawsze mamy jakąś strefę gastro, mamy atrakcje dla dzieci. Jeszcze do potwierdzenia jest w tym momencie dogoterapia. Na pewno będą gry i zabawy, będą animatorzy, którzy będą zajmować się najmłodszymi gośćmi naszego wydarzenia.
Znamienne dla mnie zawsze było to, w jaki sposób zaczynaliście od takiej specjalnej rozgrzewki. Fantastycznie wtedy zdjęcia wychodzą, element fitness, zumby, wszyscy razem, jedna duża rozgrzewka w rytmie w tym roku. Latino, czegoś innego.
W tym roku wraca nasza prowadząca rozgrzewkę z samego początku maja z
Manufaktury wydarzeń.
manufaktury wydarzeń, która bardzo się wbiła właśnie w pamięć naszym uczestnikom i co roku się pytają, czy kiedy będzie Maja, i właśnie dzisiaj możemy zapowiedzieć, że Maja wraca i będzie prowadziła rozgrzewkę.
Znaczy nie mówię, że nikt tam się dobrze nie rusza, ale jak ja pamiętam Maję, Maja świetnie się rusza, więc to na pewno wszystkich mobilizuje do tego, żeby podobnie się mogli poruszać. Ta rozgrzewka, od tego wszystkiego zaczynamy, ale potem przechodzimy już do rywalizacji sportowej, czyli to, co wszyscy, chociaż mówią, że nie lubią, tak naprawdę lubią, bo każdy lubi trochę porywalizować. Jak w tym roku? Ile drużyn będzie na starcie? Czy może jeszcze, jeżeli ktoś ogląda nas, może się jeszcze dopisać na przykład?
W tym momencie mamy 15 drużyn, osad właściwie nazwijmy to osadami zgłoszonych.
To rekord?
Chyba rekord w tym momencie, bo chyba rekord poprzednio było 14 z tego, co mi się kojarzy.
Rekord. Tak, to jest rekord.
Ale to nie parzyście, tak trochę, nie?
No więc właśnie mamy jeszcze jedno wolne miejsce, żeby było parzyście.
Mamy jeszcze jedno wolne miejsce i później na zasadzie pucharowej będą eliminacje, repasaże, półfinały i na sam koniec finały, więc w zasadzie każdy popłynie te minimum 3 biegi, a te najlepsze osady 4 biegi.
Baraże, repasaże to trochę brzmi tak, jakbyśmy przygotowywali się albo bylibyśmy już na Igrzyskach Olimpijskich.
No jest to już, jakby nie patrzeć, sport. Sport, rywalizacja i pomimo, że są to biegi amatorskie i skierowane do osób, które pierwszy raz właściwie, albo drugi raz po pierwszym treningu siedzą w łódce, to jednak ten dreszczyk emocji wchodzi i bardzo skrupulatnie patrzą na ręce z pracy sędziów, czy w innych zespołach odpowiednia ilość osób siedzi, odpowiednia ilość kobiet, więc niby zabawa, ale gdzieś jednak ta rywalizacja
Zdecydowanie.
powoduje ten dreszczyk emocji.
To, co przed chwilą powiedziałeś, w Smoczej Łodzi <laughs> w tym roku, ale także w poprzednim było tak, że to i panie, i panowie wspólnie tworzą drużynę. Nie ma tak, że na przykład panowie występują przeciwko paniom, bo rozumiem, w tym sporcie mogłoby być to trochę nie fair.
W takim bardziej, że tak powiem, wyczynowym Smoczych Łodziach jest dokładnie powiedziane, ile ma być minimum kobiet na łodzi i są konkurencje otwarte albo tylko damskie. My mamy tak zwaną miks konkurencję, czyli minimum dwie osoby, ale są też dwie kobiety, minimum dwie kobiety, ale są też osady, gdzie tych dziewczyn jest dużo więcej, bo tak naprawdę liczy się cel tej imprezy, a nie ten wynik sportowy.
Dwie kobiety, minimum dwie kobiety.
Jeżeli Państwo słyszą oprócz naszej rozmowy jakieś inne głosy, to świadczy naprawdę o tym, że jesteśmy w hospicjum, co za chwilę zobaczycie także na dodatkowym ekranie, kiedy zobaczycie sam budynek hospicyjny. W tej chwili pracują tam także wolontariusze, możecie potwierdzić, którzy właśnie dbają o to, żeby ogród wyglądał fantastycznie. Już wygląda dobrze, prawda? Ale tak widzimy kilka niedociągnięć, nie? Jeszcze to zrobiłem, tak jest.
Pielęgnują, <laughs> dopieszczają.
<laughs> Dobrze, wiemy już trochę o tej rywalizacji, wiemy o tych atrakcjach, a teraz co trzeba zrobić, jeżeli ktoś oglądając nasz program zdecyduje, nie, dobra, to jest ostatnia chwila, więc mogę jeszcze zebrać jakąś ekipę i co muszę zrobić?
Są dwie drogi. Pierwsza to można do mnie zadzwonić bądź napisać maila. Wszystkie informacje są na stronie www.dragonleague.pl bądź
Albo łatwiej dbbl.pl.
i to chyba jest najprostsza droga. Wystarczy po prostu telefon i załatwiamy wszelkie formalności.
Okej, ale to też na przykład jest tak, że jeżeli ktoś zadzwoni dzień przed imprezą, to jest szansa jeszcze się zgłosić, czy robimy jakiś termin deadline'owy, kiedy to jest ostatni, po tym czasie nikogo już nie dopuszczacie?
Słuchajcie, to może być ciężko dzień przed imprezą. Umówmy się, jeżeli ktoś by miał ochotę się zgłosić, niech zadzwoni do nas Do końca tygodnia, w poniedziałek to maks.
Do końca tygodnia.
W poniedziałek, znaczy ten program będzie leciał w piątek, więc do poniedziałku.
No więc właśnie, do poniedziałku.
Dobrze, to poniedziałek to jest ostatni termin.
Poniedziałek rano do biura i nagle mam super pomysł, startujemy, zbieramy ekipę i dzwonimy.
Wy rywalizujecie, a przy okazji pomagacie, więc na pewno dla waszego szefa, czy dla tak zwanego budżetu socjalnego to jest z jednej strony fajna zabawa, a z drugiej strony również pomaganie. No dobrze, poza tym, że pamiętam, że co roku chyba była zawsze świetna pogoda, bo pamiętam chyba 2 albo 3 lata temu to wróciłem praktycznie spalony. Taki byłem, no bo to jeszcze przy wodzie wszystko. Znaczące to też jest to miejsce, gdzie to się odbywa. Jakbyście troszeczkę więcej o tym mogli powiedzieć.
Zawody się odbędą na przystani Żabi Kruk miejskiej, stanicy wodnej Żabi Kruk. Tam mamy swoją bazę, tam będzie ta część rozgrzewkowa, o której wspominałeś, będzie ta całe zaplecze rekreacyjne, a ścigamy się od mostu ulica, teraz mi wypadło, Toruńska w stronę
Toruńska?
Tak, Toruńska, dobrze.
właśnie przystani. To jest na końcu Motławy, jakby nie patrzeć.
Tak. Tak, jeżeli ktoś na mapie by szukał miejsca, no to na pewno przystań Żabi Kruk wyskakuje, a z drugiej strony...
Tak, Żabi Kruk 15A, dokładny adres.
O, właśnie. Chociaż jak 15A, to pamiętam, że kiedyś miałem problem, żeby dojechać tam.
Niemożliwe.
Tak, no. Albo stary telefon miałem i po prostu z internetem się nie łączył. Ale pamiętajcie, że to jest naprawdę bardzo blisko Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego, tylko jedziecie trochę dalej w tą stronę.
Dokładnie. I to jest już 8. edycja. Te poprzednie edycje może aż tak nie były widoczne. Teraz się nasza impreza od 2 czy 3 lat rozrosła. Jeszcze ten cały teren zielony, więc na pewno będzie nas widać.
I słychać, bo pamiętam, zawsze było dobre nagłośnienie, muzyka grała bardzo głośno, więc z jednej strony, jeżeli chcecie wziąć udział, no to pamiętajcie, że dzieci możecie zabrać ze sobą, bo tam dużo dzieje się tak zwanych imprez wokół rywalizacji sportowej.
I słychać.
No dobrze, ale jak rywalizacja sportowa jest, no to wszyscy się cieszą potem. Z jednej strony oczywiście, że pomagają, ale jak mają jakieś nagrody, więc jak to jest tutaj?
Nagrodą dla każdego uczestnika jest medal.
Dla każdego.
To jest chyba taka nagroda, którą można zabrać do domu. Każdy też uczestnik otrzymuje koszulkę pamiątkową. W tych koszulkach też startują, także wraca do domu z koszulką o zapachu pracy, którą wykonuje na wodzie, oraz medale pamiątkowe. Pierwsze trzy drużyny już mają medale, które są sygnowane odpowiednim miejscem.
O, no i o to chodziło. Są zawsze też zdjęcia na koniec. Wspólne, pojedyncze, całego zespołu.
Są zawsze zdjęcia, mamy profesjonalnego fotografa, zawsze jest też film złożony z zawodów, także to są takie wartości, które można zabrać potem z powrotem do siebie, do firmy i wykorzystywać je w działalności firmy.
Każde wydarzenie to też no trochę przede wszystkim, albo nawet przede wszystkim promocja. I tutaj trzeba powiedzieć, że świetnie prowadzicie media społecznościowe, no bo widać tam, że faktycznie to się odbywa. Z drugiej strony są bardzo fajne relacje. Zresztą w ostatnim czasie pamiętam, że były też, że można było, jeżeli ktoś nie mógł przyjść z firmy jakiejś, mógł obejrzeć, jak ten kolega, koleżanka sobie po prostu tego dnia radzi na tym, więc widać, że inwestujecie także w tą stronę, żeby to było naprawdę profesjonalne, duże wydarzenie sportowo-rekreacyjne.
Staramy się, coraz więcej osób nam pomaga przy realizacji tego wydarzenia. Już w tym roku mamy osobną osobę, która tylko zajmuje się social mediami. Teraz dogrywamy właśnie stream wideo, żeby on jeszcze bardziej profesjonalnie i fajniej można było obserwować zawody online. Więc z roku na roku staramy się coś dołożyć.
Więc jeżeli ktoś nie będzie mógł przyjechać 22 na Żabi Kruk, to zapraszamy na nasz kanał, adres na Facebooku.
Na Facebooku będzie można dzielić, zobaczyć sobie stream, albo zobaczymy, jak to jeszcze technicznie wyjdzie. Będziemy starali się też go puścić na YouTubie.
O, no to wam powiem, że no, wchodzicie na ostre wody. Ciężko bywa, ale trzymamy za was kciuki, żeby to wyszło wam rewelacyjnie. Dobrze, to teraz jeszcze ostatnie pytanie na całość, no bo zdecydowaliście się, że cała impreza musi mieć także charakter charytatywny. Skąd pomysł na to, żeby wspierać właśnie gdańskie hospicjum księdza Dudkiewicza i jaki jest ten główny cel tego, że te pieniążki faktycznie na co idą?
Ogólnie z Arturem prowadzimy sekcję Smoczych Łodzi w Gdańsku, KS Przygoda Gdańsk, i z hospicjum współpracowaliśmy już od lat. Więc gdy pojawił się pomysł stworzenia zawodów Smoczych Łodzi właśnie dla firm, to też pojawił się z tyłu głowy pomysł, żeby to było coś więcej niż tylko takie tam sobie ściganie na wodzie, tylko żeby też przy okazji zrobić coś dobrego. Więc jakby z racji tego, że od lat współpracowaliśmy z hospicjum, no to dla nas jakby wybór był oczywisty. Zmieniały się cele, na które przekazywaliśmy pieniądze. Teraz bodajże będzie to trzeci rok, gdzie środki uzyskane zostaną przekazane na zakup paliwa My zawsze się porywamy na takie cele, które, jak tutaj mówią pracownicy fundacji, są takie mało marketingowe. Czyli łatwo jest na przykład znaleźć sponsora na zakup jakiegoś sprzętu, nie wiem, łóżka rehabilitacyjnego, bo to jest takie, nie wiem, wymierne, dotykalne. Natomiast są takie rzeczy, na które ciężej się zbiera fundusze. No i między innymi, no po prostu zakup paliwa dla pracowników fundacji to jest takie ciężkie, więc my się podejmujemy takich ciężkich tematów, choć ja fajnie zawsze przeliczam pieniądze, które przekazujemy na kilometry, które zapewniamy, kilometry pracy, które zapewniamy pracownikom. A już konkretnie mówię, o co chodzi. Fundacja Hospicjum imienia księdza Dudkiewicza ma również domowe hospicjum prowadzi. To znaczy, że mali podopieczni zostają w domu, w swoim otoczeniu, natomiast są cały czas pod stałą opieką lekarzy, fizjoterapeutów i wolontariuszy. Oni muszą dojechać do tych małych pacjentów, muszą przeprowadzić zabieg lub ich zabrać i dowieźć gdzieś, gdzie ten zabieg ma być przeprowadzony. No i właśnie my skupiliśmy się na pozyskaniu środków na właśnie zakup tego paliwa, żeby ci pracownicy mogli tam sobie spokojnie dojechać i żeby nikt się nie musiał martwić o to, czy tego paliwa w baku wystarczy. Bodajże zeszły rok zapewnił ponad 4-miesięczną pracę właśnie pracowników domowego hospicjum. Także my jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani z takiego wyniku.
Bardzo dobrze to wytłumaczyłaś, ja tylko może dodam do tego, że samochód, niektórzy mówią, w hospicjum dziecięcym, w hospicjum domowym, bo też u dorosłych jest podobna sytuacja, to jest jedno z trzech najważniejszych narzędzi, żeby opiekować się chorym. Więc bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że podjęliście tak trudny temat, bo marketingowo faktycznie nie jest to łatwo do sprzedania, żeby każdy w 100% wiedział, o co chodzi. Tym bardziej, że koszty paliwa również co roku rosną, chociaż teraz zerkałem, jak jechałem, że trochę spadło, ale to znowu kilka groszy, a nie tyle, ile potrzebno było.
To prawda.
Chociaż nie wiem, czy nie zgodzicie się ze mną, to już tak trochę poza rozmawiamy, że tego typu placówki, jeżeli to jest paliwo, jest częścią pracy, no powinno być w jakiś sposób refundowane chyba przez państwo. No bo to jest element i część tego, co trochę ratuje życie w niektórych sytuacjach. Ale no dobrze, czyli mamy ten charakter również charytatywny. Czy wy, patrząc na to, że już niedużo zostało do tego, można powiedzieć, finałowego dnia, jesteście spokojni o to, że wszystko się uda? Czy to jest taki moment, kiedy jeszcze codziennie wstajecie i mówicie, oho lipa, jeszcze to, to, to trzeba zrobić? No jak to jest? I czy śpicie, nie?
Myślę, że zawsze
Bo może już nie śpicie. <laughs> Jeszcze.
się znajdzie jakiś Coś, co można było zrobić lepiej, a że staramy się jakby perfekcyjnie podchodzić do tematu, no to teraz jest największy czas tej właśnie intensywnej pracy. I zaczęły się też treningi firm osad właściwie, bo to mówimy o tych firmach, ale też można się skrzyknąć parę osób, zebrać startowe i wystartować. I te treningi właściwie od zeszłego tygodnia już się zaczynają odbywać. Niektórzy idą na żywioł, jeden trening od razu startują, a niektórzy tych treningów sobie wezmą więcej, 3-4 treningi i na przystani się teraz dużo dzieje.
A czy faktycznie to wydarzenie to jest też takie interesujące dla tak zwanego na przykład turysty? Że, no bo to jednak rywalizacja amatorów, a nie osób, którzy na co dzień trenują. Czy ktoś, kto sobie gdzieś tam chodzi po mieście, faktycznie może sobie przystać tego dnia i to, co zobaczy, na pewno go zainteresuje.
Smocze łodzie są ogólnie widowiskowym sportem, głównie te krótkie dystanse są bardzo widowiskowe. Dla osoby, która...
A 150 to krótki.
To jest krótki. Tak naprawdę na zawodach najkrótsze na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata rozgrywa się 200 metrów. Są sprinterskie, ale na 100 metrów, ale to jest jaka tam dodatkowa konkurencja. Na tej głównej imprezie, programu imprezy się nie rozgrywa 100 metrów. My mamy te wypośrodkowane 150 metrów. Tak jak mówiłem, że osoba, która przyjdzie, nie rozróżni laik tego sportu, czy to profesjonaliści pływają, czy amatorzy. Sam pływanie łodzi i rywalizacja między sobą, dużo hałasu, bo są bębniarze, sternicy, dużo krzyku, powoduje motywacyjnego krzyku, powoduje, że ten sport
Motywacyjnego krzyku. Tak. <laughs>
Nie z bólu, jeszcze raz, nie z bólu.
Nie z bólu, nikogo nie bijemy, to motywujemy.
jest ten sport bardzo widowiskowy, więc fajny do oglądania.
No i dobra, no super to wszystko wygląda. Także po pierwsze zapraszamy, bo jest jedno miejsce, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to kontakty usłyszeliście, my pewnie też podamy tutaj na dole, żeby gdzieś było to wszystko napisane.
Tak.
Z drugiej strony kibiców również zapraszamy, no bo każdy, kto startuje, lubi, jeżeli ktoś go kibicuje, ktoś mu kibicuje i go wspiera. No i na koniec jeszcze ta cała akcja charytatywna, więc tutaj też wielkie chapeau bas tak naprawdę dla was. Chcecie coś dodać?
Tak, że oprócz tego...
Bo tak miałem wrażenie, że coś chcesz, coś nie powiedziałeś, więc mówię.
Tak, dokładnie. Bo jednej ważnej rzeczy nie powiedziałem, że oprócz tego jednego miejsca, wiadomo, że trzeba zebrać, w łódce siedzi 8 osób plus 2 rezerwowych, więc to no tydzień czasu, półtora, to mogą mieć już ludzie terminy, ale są osoby, które by się chciały zaangażować, mają środki, a nie mają osady, jest możliwość wejścia jako sponsor. Będzie ścianka, na której będą zdjęcia, można okleić łódkę logiem swojej firmy, więc wypromować się na tej imprezie, więc zapraszamy też udzielenia się jako sponsor, żeby wesprzeć najmłodszych podopiecznych hospicjum Dutkiewicza.
I jest jeszcze jedna droga, teraz ja coś dodam. Zorganizowana została <clears throat> zrzutka przez jednego z uczestników na znanej platformie zrzutka.pl. To się nazywa Kobold Dream Team dla hospicjum. Więc jeżeli ktoś nie weźmie udziału w tych zawodach, nie chce zostać sponsorem, bądź nie może, jednak chciałby wesprzeć naszą inicjatywę, to zachęcamy do dokonania wpłaty. Bodajże zrzutka jest ustawiona na 10 tysięcy, tam już jest chyba około 4 tysięcy. Zostało tydzień, mamy nadzieję, że dojdziemy do tego progu, także zachęcam.
No, czyli w takim razie 1000 osób wpłaca po 10 zł i mamy kwotę kolejną, także wszystko jest możliwe.
I jest.
Dobrze, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że to robicie przede wszystkim, za to, że dzisiaj mogliśmy się spotkać tutaj właśnie w tym szczególnym miejscu. Zresztą właśnie, bo to też ciekawe, wiele osób mówi sobie o hospicjum, że to umieralnia, że to smutne miejsce. Jak wy oceniacie to, co widzicie? Poza tymi paniami, które sprzątają to naokoło.
Może Ania się wypowie, bo ma bardziej doświadczenie. Babcia była tutaj w hospicjum.
No tak, no niestety babcia to tutaj odeszła, więc no jest to takie miejsce, gdzie dużo osób odchodzi, natomiast mają zapewnioną kapitalną opiekę. Natomiast są też inicjatywy, które wykonuje hospicjum, tak jak właśnie opieka nad małymi podopiecznymi, gdzie oni są w domu, ale też Centrum Opieki Wytchnieniowej, chyba o którym warto wspomnieć.
Tak, nowy ośrodek.
Zachęcamy do tego, aby się zapoznać z tematem, ponieważ to jest naprawdę przeogromna ulga dla opiekunów osób z... Nie pamiętam już, tam trzeba jakiś jest stopień
Znaczny, znaczny, tak jest.
niepełnosprawności. Natomiast jest to też fantastyczne miejsce, więc warto się zapoznać. Jest ono darmowe, bo chyba wszystko, co robi hospicjum, jest darmowe tutaj.
Tak, dokładnie. I na samej waszej imprezie także będą osoby z fundacji, które jeżeli ktoś miałby ochotę dowiedzieć się czegoś bardziej szczegółowo, też będzie można podejść i uzyskać odpowiedzi na pytania.
Tak, będzie stoisko, gdzie fundacja, gdzie będą wolontariusze z fundacji. Tam na pewno udzielą wszelkich informacji o całej pracy całego hospicjum.
No i super, dobrze. To czego wam życzyć?
Chyba przede wszystkim pogody, <laughs> dużo kibiców, a o resztę chyba już sami zadbamy.
Tak, no bo jeżeli ogarniacie to tak jak teraz, no to wiem, że będzie wszystko znakomite. No dobrze, to jeszcze raz przypomnijmy na koniec, kiedy, gdzie i podajmy stronę internetową na koniec, żeby każdy na pewno w 100% usłyszał.
22 czerwiec, sobota, Żabi Kruk, godzina 10 to jest godzina rozpoczęcia rywalizacji na wodzie. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie www.dbbl.pl
I na naszym Facebooku Dragon League DBBL.
A jakby ktoś chciał przyjść tylko i wyłącznie na tą rozgrzewkę z zumbą, to o której godzinie?
Zachęcamy. O godzinie 9:30 będzie oficjalne rozpoczęcie i też chwilę przed tą godziną 10 będzie rozgrzewka.
Nie. Na naszym Facebooku, Instagramie i stronie też się niedługo pojawi cały harmonogram, więc będzie można się z nim godzinowy, więc będzie się można z nim zapoznać.
No i super. Ania, Artur Czerwińscy, właściciele, ale klubu Przygoda, tak? KS?
Organizatorem jest KS Przygoda, którym Ania jest prezesem, ja jestem trenerem i organizatorem...
Okej. I tak się poznaliście.
Nie. <laughs>
<laughs>
<laughs> To nie ta historia.
I to jest właśnie współorganizator, a drugi to jest Czas na Formę, czyli ja jako trener personalny.
I stąd tutaj te dwa logotypy.
Dokładnie.
Dobrze.
Jako dwa podmioty organizujemy to wydarzenie.
Zgadza się.
No jest plus z naszymi przede wszystkim też do pomocy z naszymi zawodnikami, nie? Którzy odpowiadają za całe tam zaplecze tej rywalizacji sportowej.
No i super. Także zapraszamy Was. Kolejny program, nie wiem kiedy, ale jak będzie coś, no to będzie. Oldie z Falą. A ja jeszcze raz zapraszam, bądźcie razem z nimi na tej imprezie.
Zapraszamy Was serdecznie.
Warto, warto, naprawdę warto. Trzymajcie się, pa.